Witajcie. Poprzedni filmik skończyliśmy na tym, że był wstęp do Nitro Charge jeden zero i były jeszcze jakieś dwa inne pudełka. I w tym wypadku powtarzamy sytuację, którą mieliśmy trochę z butami Nike. Testowaliśmy dwa naraz. Były to Vapor dziesięć i Magista Obra w tej kolorystyce takiej seryjnej. Gra się toczy jakiej. Teraz z Adidasem zrobimy podobnie, też będziemy testowali dwa modele. Zazwyczaj tak nie robiliśmy, ale dochodzę do wniosku, że jest to całkiem niezłe, ponieważ przede wszystkim mamy bardzo dużo butów do testowania i po tych dwóch modelach, za które teraz się bierzemy, uwierzcie mi, że jest jeszcze kilka, które naprawdę też wyczekacie, których też się nie spodziewacie, marek jakichś egzotycznych, więc trzeba trochę z tym przyspieszyć i to mi ułatwi. Drugim powodem, dla którego warto tak robić, jest to, że czasem grając w korkach piłkarskich biorę sobie... Nie, zostaw, zostaw, spoko. Grając w jakichś korkach piłkarskich, czasem sobie zmieniam w trakcie treningu zupełnie na inny model, specjalnie po to, żeby poczuć różnicę, poczuć jak, co w innym się zmieniło, dlaczego jest lepiej, dlaczego jest gorzej i w ten sposób też wyciągam jakieś wnioski. I zazwyczaj biorę buty, które gdzieś tam już się pojawiły, które dobrze znacie, ale przecież mógłbym też sobie zmieniać na te, które aktualnie równie dobrze mogą być recenzowane, bo jednocześnie będę testował dwie pary butów, a przyniesie to takie same korzyści jak wcześniej. Dobra, koniec gadania i pokażę, co tutaj dla Was mam. Dwa pudełka, dwie pary butów, dwie różne kolorystyki, ten sam model. Bardzo dawno już powinien się pojawić na T P P L, ale nie za bardzo była okazja. Koniec ze zwlekaniem, kolorystyki oczywiście gdzieś w narożnikach. Lecimy z pierwszym i będę sobie tu odkładał te wszystkie papiery, żeby nie zaśmiecić. Dobra, pierwsze są czarne. Proszę bardzo. Yy, może nie najnowsza, bo było ich ostatnio bardzo dużo, yy, kolorystyka F pięćdziesiąt adizero, ale jedna z tych, yy, z tych specjalnych, z tych, na które od miesięcy się napalałem, yy, bo już dawno temu był ich przeciek. Jak wiecie, ja mam wyjątkowego świra na punkcie whiteoutów, blackoutów i wszystkich tego typu korków, a Adidas ostatnio naprawdę rozpieszczał moje, moje podejście i moje uwielbienie w tym temacie, bo mieliśmy białe i czarne właśnie te F pięćdziesiąt adizero, mieliśmy całe białe i czarne Predator Instinct i Copa Mundiale, takie specjalne edycje, yy, wszystko razem w tych kolorystykach. Adizero były tylko skórzane, nie mieliśmy tego w syntetyku. To warto sobie powiedzieć, ale wszyscy, którzy pragnęliby naprawdę blackoutów, całych czarniutkich, syntetycznych adizero, będą musieli poczekać gdzieś tak do Kwietnia, maja dwa tysiące piętnastego. O tym jeszcze będziemy mówili na T P P L, to będzie nasz e, wielki przeciek, jako pierwsi na świecie to pokażemy. E, więc jest na co czekać również w przyszłym roku w tym temacie. Przede wszystkim ja mam na co czekać, bo e, te barwy uwielbiam. Proste, ale jednocześnie yy, przede wszystkim zbliżające nas do świata profesjonalistów, bo pamiętacie, że yy, zanim model pojawi się na rynku, testują go zawodnicy i mają oni właśnie takie całe wyczernione, żeby nie było widać do końca, co to jest. A my zazwyczaj wiemy i mamy z tego pożywkę i podnietę. Więc mam, dobra, pokażę drugie. No właśnie, jakie mogą być drugie? To jest oczywiste. Taram! F pięćdziesiąt adizero cztery Whiteout. Również skórka. Najchętniej bym się zawiesił i trochę je pooglądał, chociaż już sobie w domu nieraz w rękach je obracałem. I wreszcie będę mógł założyć je na nogi i pokazać wam je w playteście. Co jest fajnego w whiteoutach, to to, że są one trochę bardziej out niż te czarne, bo w czarnych te kołki, ten przeźroczysty plastik, czy celowo, czy niecelowo, on tak trochę pod słońce wygląda jak fiolet. Natomiast we whiteoutach mamy ten plastik faktycznie taki przeźroczysty i buty są bielutkie. No mamy tutaj takie srebrne elementy, szare czy srebrne, ale to jeszcze jakoś jestem w stanie przełknąć w tej całej koncepcji tego, żeby but był w jednolitym kolorze. I w tym momencie cofamy się miesiące w tył, do kiedy adizero było wypuszczone. Yy, mogłem się usprawiedliwiać z tego, dlaczego gdzieś tak w połowie życia tego modelu, a może nawet po, za połową, bo już w styczniu pojawi się następne adizero, dopiero teraz bierzemy się za tą skórę. Ano dlatego, że w tej czwartej generacji adizero nie zawsze są w skórze i w syntetyku. Na przykład kolorystyka, żeby wam nie skłamać, niebieska startowa była w skórze i syntetyku, pomarańczowa już nie i wiele kolejnych też już nie, bo, bo mniej jest tych adizero skórzanych, szczególnie na polskim rynku, gdzie czasem kolorystyka jest tylko w skórze, ale no nie jest ona tak popularna i u sprzedawców ona się nie pojawia w Ergolu, co prawda te poprzednie były, ale tak czy inaczej w całej Polsce nie jest tego za dużo. Więc do te, dopiero teraz biorę się za tą skórę. Poza tym to jest taka trochę moja samolubność, bo wiedziałem, że wyjdą te blackouty, whiteouty w skórze i za wszelką cenę chciałem poczekać, aż właśnie one się pojawią, żeby móc wam je pokazać i żebym też ja je miał, bo wyglądają naprawdę świetnie. Jaka jest historia w ogóle adizero w skórze, jeśli mamy się zająć tym tematem i mamy o tym powiedzieć w recenzji? I na pewno to samo jeszcze powtórzę. adizero jeden skórzane były naprawdę świetne. Jak dla mnie adizero jeden w skórze to jest naj-, jeden z najlepszych butów, jakie kiedykolwiek wypuszczono.
Przylegały jak ta skarpetka, o której w tym roku się naprawdę dużo mówi. Były po prostu świetne. Jeśli ktoś z Was nie ma adizero w skórze, a znajdziecie gdzieś swój rozmiar, to naprawdę one teraz niedużo kosztują. Warto kupić, szczególnie te przed liftingiem. Potem adizero skórzane miały duże problemy z żywotnością i z jakością tej skóry. Przypomnijmy, że kiedy były jedynki, znacznie większa część tego buta była faktycznie skórzana, bo już w kolejnych generacjach, łącznie z tą, skórzany but polega na tym, że skórzaną mamy tą przednią część cholewki, tą, która odpowiada za to czucie piłki, za prowadzenie, już niekoniecznie odpowiada za to, żeby but nam tutaj dobrze trzymał stopę w tym obszarze, który pokazuje. Czy to dobrze, czy to źle? Na pewno but, który jest w całości ze skóry, trochę inaczej by się czuło niż który jest zbudowany w ten sposób, ale okej, to ujdzie. Najważniejsze moim zdaniem jest to, żeby poprawić ich żywotność i żeby ta skóra była trochę lepsza. I tu jest pierwsze zaskoczenie po tym, jak wyjmujemy te adizero yy, z pudełka. Może wyjmę tutaj wszystkie. Ok. Kiedy wyjmie się te adizero z pudełka, to i patrząc na nie, i dotykając, już widzimy, że skóra jest znacznie lepsza niż w poprzednich edycjach. Może nie jest to taka skóra premium jak w Adipiurach S L-kach na przykład, ale nie jest to też skóra taka, jak byśmy powiedzieli, że jest w większości tego typu butów, czyli nie tej półki elite jakiejś ekskluzywnej, ale takiej profesjonalnej dla piłkarzy. Naprawdę skórka robi bardzo dobre wrażenie, jest taka mięciutka w dotyku. Zresztą to już widać, jeśli na nią spojrzeć, że ona ma takie charakterystyczne dla tej dobrej skóry, charakterystyczny sposób się łuszczy, ma taką fakturę i tutaj to widać. Więc y, bardzo dobre wrażenia. Y, Dodatkowo w bucie skórzanym moim zdaniem bardzo ważne jest przeszycie. To, w jaki sposób tutaj poprowadzono te nici. I te nici zazwyczaj muszą być, bo gdyby nie to, to ten but w swojej formie byłby dużo luźniejszy. Wiadomo, że skóra się rozciąga i gdyby nie te nici, ona by się rozciągała za bardzo, przede wszystkim na boki i stopa by nam w środku latała. Więc ta nić utrzymuje formę buta. Poza tym no, tworzy też jakieś takie wybrzuszenia, które pomagają czasem kontrolować piłkę. I tutaj to przeszycie jest świetne. Nie za małe, nie za duże, nie, nie tworzy buta zbyt sztywnym, nie tworzy tych wybrzuszeń zbyt grubymi, zbyt wypukłymi, przez co czucie piłki byłoby zmniejszone, bo ta skóra tak naprawdę by, by była zbyt spięta. Jest to coś bardzo fajnego, bardzo fajne, już, już mi się podoba ta skóra. Co jeszcze? Może wiecie co? Inaczej niż w recenzji, ja sobie je założę na stopę i powiem Wam od razu, jak wygląda rozmiarówka, ponieważ chociaż to zrobimy a konto tego, że późno bierzemy się za skórzany adizero, jeśli ktoś chce sobie kupić, to już chociaż będzie znał rozmiar. Zobaczymy.
Jak pamiętacie, w adizero syntetycznych było coś takiego, że wziąłem sobie czterdzieści siedem jedna trzecia, na początku okazały się za małe, a takie zawsze miałem adizero. Przez to, że zmienił się trochę ten syntetyczny materiał. Dobra, ja, ja już mam swoje wrażenia dotyczące, dotyczące tego, co tutaj czułem. Niech będzie, że sobie zawiążę. Ach, dzisiaj biorę je na trening, już się nie mogę doczekać. A to dlatego, że wszystko czuje się tutaj bardzo fajnie, ta skóra. Do, jeszcze zakładając, mamy dodatkowe odczucie, jaka jest fajna. Bardzo fajnie wszędzie przylega. Jest mięciutka, jest naprawdę dużo większy komfort niż w syntetykach. No i to należałoby się spodziewać, bo to jest jedna z zalet skóry, ale jest bardzo fajnie, naprawdę. Yy, a, będę mógł sobie białe i czarne założyć. Dobra, nie, muszę to zrobić, muszę. Nie będę odrywał tych metek, bo nie robiłem jeszcze unboxingu. Będę go dopiero nagrywał. Tararara. Oczywiście mówimy o momencie, w którym to tu kręcę. Dobra, mam dwa na nogach. I tak jak mówiłem, czucie, czuć bardzo fajnie to wszystko. Nie mogę się doczekać, aż będę grał. I rozmiar, bo o tym obiecałem Wam powiedzieć. To są czterdzieści osiem, czyli tak samo jak w przypadku wersji syntetycznej. Myślę, że jeśli wziąłbym jednak ten numer mniejszy, to męczyłbym się na początku i nie jestem pewien, czy przez to, że są one przeszyte w taki sposób, jaki są, by one się tak bardzo rozciągnęły. I co jeszcze warto sobie powiedzieć, zwróćcie na to uwagę, bo zawsze się mówi, że skórzane buty tak się rozciągają. W jakim obszarze ten but jest skórzany? Bo zazwyczaj skórzany but jest odtąd dotąd. No to zobaczcie, ile tu jest do rozciągania. A tutaj jest tylko ten obszar, więc to się Wam tak bardzo nie rozciągnie, jak, jak inne skórzane obuwie. Więc raczej rozmiar w, w dół nie za bardzo, czy tam jedna trzecia rozmiaru, czy dwie trzecie w przypadku Adidasa. Ach, jest podnietka z nich. Eee, dobrze, kończąc temat. But wygląda fantastycznie, czuje się na stopie fantastycznie. Eee, w ogóle cała koncepcja, już odchodząc trochę od adizero, cała koncepcja z tym wypuszczaniem wszystkich whiteoutów i blackoutów była naprawdę udana i to, co Adidas zresztą robi w drugiej połowie tego roku, naprawdę bardzo się podoba. Jeśli jeszcze pomyśleć o, o tych Crazy Lightach, które wszystkie wyjdą, no kolekcja Hunt może to jest tylko kolorystyka, a nie jakaś taka zmiana w technologii, w tym jak będą te buty wykonane, ale wszystkie jubileuszowe Predatory, na przykład takie jak te dziewięćdziesiąt cztery, które dostał nasz najlepszy forumowicz, to jest naprawdę coś niesamowitego. A my mamy jeszcze w planach nie jeden konkurs z korkami Adidasa do końca tego roku, więc na pewno te fajne koreczki zagoszczą w waszych domach, w domach któregoś z was, czy paru z was. Dobrze, kończymy. Niedługo zabieram się za, za testy, za nagrywanie playtestu i przede wszystkim Po prostu zatestowanie adizero i Nitro Charge, które mieliśmy w poprzednim wstępie do recenzji. Trzymajcie się, tepomaniacy.